Czy widzi pani tak jakby przejaw takiego trochę może podziękowania ludzi na ulicy do pani za właśnie te takie piękne role, do których pani przyzwyczaiła? I jakie to są takie momenty wzruszające na ulicy, w warzywniaku, przy kupowaniu marchewek, kiedy kobiety podchodzą i dziękują pani i za co właśnie?
Nie tylko kobiety. No muszę panu powiedzieć, że to jest akurat taka czuła struna w moim życiu, dlatego że to są często spotkania niezwykle wzruszające. Miałam wiele takich spotkań, gdzie ktoś chciał mi opowiedzieć coś o swoim życiu, gdzie ktoś mi dziękował, bo coś mu pomogło to w życiu i z czymś musiał się skonfrontować, o czym nie chciał wcześniej myśleć. Kobiety czasami mówią, czy mogę panią przytulić i przytulają mnie, co jest też bardzo miłe.
A czy to zaburza pani strefę komfortu trochę?
No, jeżeli by to zaburzało, to wtedy powiedziałabym, że nie, ale coś jest takiego szczerego, jeżeli to jest takie szczere i prawdziwe, to ja to przyjmuję, bo czuję to po prostu, że to jest coś prawdziwego.
Mhm.
Są wzruszające spotkania. Nawet ostatnio, rok temu w wakacje podszedł do mnie taki duży pan, naprawdę nad morzem, no duży, taki wielki. I powiedział do mnie: Agatka, graj dalej tak jak grasz.
Mhm.
I to był po prostu duży komplement w jego ustach, że nie przeszedł obojętnie obok tego, co robię. I to jest zawsze bardzo miłe.